Dzień dobry, dzień dobry, Piotr Mura z tej strony. Dzisiaj 21 maj. Mamy siódmy lot konkursowy Skwierzyna. Gołębie wypuszczone 6:15. Pogoda jest podobna do tej pogody z zeszłego tygodnia przy Świnoujściu. Natomiast jest lekki wiaterek, jest chłodniej. Natomiast niebo czyste, słońce świeci. Zobaczę, jak dzisiaj będzie wszystko to wyglądać, jak gołębie się zameldują. Także, jak wspomniałem, 6:15 wypuszczone i relacje robimy, jak będzie przylot gołębi. Zapraszam do oglądania. Jest pierwszy gołąb, samiczka seryjna. Jest kolejny samiec. Nie umiał się wybrać, się złożyć dobrze. Jest kolejny szek seryjny. Pytanie, czy to trzeci z tej pary, bo tam to była siostra i brat. Tu jest prawdopodobnie samiec 80 0 80 55. Widzę, że jeszcze ma mało. Ale z tyłu przyszedł. Traci minuty. Każda sekunda na wagę złota, jemu się jeszcze latać chce.
Jest kolejny. Połowa samica. To jest akurat nieseryjny. Kaj widzisz. A. I to teraz dwie na klapie, są dwie samice. Obie nieseryjne. Następna to jest ta samiczka, co ma 4 konkursy. No ale z tyłu przychodzą mi za pleców. Sąsiad mi tu podpowiada, że następny gołąb. Dwa. Jedna samiczka seryjna, roczna, a druga trzyletnia, też seryjna. No ale to już będzie po balu, tak czuję. No ale 12 gołębi w domu, a 22 zakoszowane. Kolejny szymel nieseryjny. A wszystko z tyłu przychodzi. Jest kolejny tam. O, tu jest pięknie się składa. Samiec roczny. Roczny samczyk. Właśnie przyleciał na stołówkę. Po wróbla skasował go z drzewa. Usiadł sobie. Podsumowanie wczorajszego lotu. Tak jak wcześniej mówiłem, Skwierzyna 356 km. Gołębie puszczone 6:15. Pierwsze gołębie się pokazały 10:52. No, czyli tam było 4,5 godziny lotu.
Moje trochę spóźniły tym razem. Widać, ta 500 mocno ich jeszcze trzymała. Na tą chwilę brakuje mi jedną sztukę. Tam wlot jest otwarty w razie gdyby przyleciał trzyletni samiec. Tak wszystkie w domu. Udało się ogarnąć dwa konkursy, dwa seryjne. Tam następnemu zabrakło dosłownie parę sekund. No, można powiedzieć, że gdyby szybciej wszedł, bo akurat jemu się zachciało tutaj jeszcze krążyć koło domu, no to by były 3 seryjne. Ale myślę, że na miejsce w tabeli gdzieś tam kręcę koło połowy, chyba 46 miejsce na 102 hodowców. Nie miałoby tak większego znaczenia. Także dzisiaj gołębie odpoczywają, woliery pozamykane, gołębie nakarmione. I to wszystko, jeśli chodzi o lot Skwierzyna z niedzieli, z soboty. Także przygotowujemy się do następnego lotu. Następny lot mamy dubel Zewen 725 i znowu krótki Skwierzyna. Chcę zrobić tak, że 3 sztuki prawdopodobnie dam na Zewen. Tych maruderów takich, które nic nie pokazują, a resztę wszystko pójdzie na krótki. Także dziękuję za oglądanie, subskrybujcie kanał, łapki w górę jak możecie, komentujcie jak możecie, bo każdy komentarz, każda łapka w górę ciągnie ten kanał do góry i pomaga się lepiej pozycjonować. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, dobry lot, cześć.